Tradycyjnie, jak to na stadion przystało, tak w moim życiu, ja bardzo rzadko golę nogi, ale dziś <laughs> ogoliłam! Ogoliłam całe! Ogoliłam aż tu, nawet wyżej niż w Chorzowie. Ale to przez to, że się uczę, po prostu ja wiem, że trzeba ogolić nogi na taką okazję. Jadłam tylko takie lekkie, lekkie rzeczy, żeby nie być wzdęta, bo ja często też mam wzdęcia po prostu. Więc przestałam jeść, ale frytki zjadłam na przykład. Frytki bardzo pyszne, żeby mieć siłę. Więc tak, i dlatego jedna rzecz mi nie pasuje, bo mam na sobie buty i trochę mi się to nie podoba. Chyba je zdejmę. Warszawa, co wy na to? Nie słyszałam. Co wy na to, żebym zdjęła buty? A tu jest napisane oddaj buty, tak? Chcesz moje buty? O, kochana, dobra. Może ktoś tylko podać? No patrzcie, tak wyglądają. Ja naprawdę lubię twoje stopy. Oby ci służyły. A jaki masz rozmiar? 38. To musisz trochę rozciągnąć. 36 mam, ale to się rozciągnę. Dziękuję wam bardzo. Może trochę pośpiewamy. Chciałabym